Ten.
Tak. Czułość na drążkach, nie? A na tym mam ustawione dwa zero na Xboxie. <laughs> Taka inna jest w ogóle.
To ja mam jeden osiem pięć.
Responsywność jest w ogóle inna, nie? Hmm.
Aktualizacja.
Mi też. Bez kitu ty. <laughs> Siema Rezy. Jak tam, mordo? Grasz jakieś rankedy? Back in it, telefon. Guess who's back, guess who's back, guess who's back. No to jak, jak z randomami, to dawaj do nas, dobijaj.
A to za chwilę ten przyjdzie znowu, no nie?
Aha, demon będzie. A jak coś, to pisz, kurde. Co to wyskoczyło mi? Jakiś password. Wyjebało mnie w ogóle z gry.
No bo mi też. Mówię ci, że te, załadowało mi te aktualizacje jakieś.
To co tam już wbiłeś? Ciężary są jak na razie, co Rezy?
Siemanko, siemanko.
Czy na padzie grasz, czy na tym? Czy na klawie?
Witam, witam serdecznie.
Ciężko jest, kurwa, po tym.
Lecimy, nie śpimy.
No, widać, to wi widziałem, że robiłeś powrót.
Żółwik, kurwa, no to to... To prawda, to prawda.
Tyle jakieś ścinki mam dziwne. Poprawili, no nie?
No. Bo na...
Uwag, mi celownik lata.
Wtedy jutro jak to...
A to co, mówisz, że...
Jebane.
Mówisz, że tego, tego charytatywnego może nie być jutro? A znaczy ogólnie w ogóle możemy nie grać? Kurde, to tyle osób? Kurde, jak mi celownik chodzi.
O.
Wow, nie mogę trafić w ogóle.
Tak, picowe było tam e, chyba piętnaście za łeb. Czyli nic, nic prawie. Tam dziewczyna zbierała na, na, na nie wiem, czy to jej ojciec, czy to jej koleżanki ojciec zbierała na nogi, bo dwie mu niestety, no przejebane, przejebane. Współczuję, współczuję.
Ale ktoś tu mówił, że jest jeszcze zapisany i też nie będzie miał ekipy. No, ale mówię, że może...
O, to jest akurat słabe.
To jest ten... Shame on you, kurwa.
O kurde. A ty jesteś u mnie, dobra. A ja na strzelnicę, kurwa. O, jest demon, zalogował się.
Jest już?
Nie wiem, zalogował się, widzę, jest online.
No dobra. Ale mi tego pokazuje, że też jest online na Mikołaja.
Na konsoli. Aha. No to nie odpierdalaj tak, jak ten już powiedział, że wbija.
No nie, no już.
Ja nie widzę Mikołaja online. A, on na konsoli.
Na grupie, że B F jest dla starych ludzi, kurwa. <laughs>
Dobra, odpalam. A może zrobili, że zaliczę wyzwania, wiesz? Może poprawili to.
A, może być ty. Ale to powinien już wejść te, teraz. Ale brakuje mi jedenaście kili do pięć na pięć eliminacji.
Mi trzydzieści. trzydzieści sześć.
Ile kurde liczy ty?
Kile liczy, top dwadzieścia zaliczyło.
I top dwadzieścia, no. Ale ja mam top pięć, top dziesięć. Zresztą też.
Rankingowo od nowa. Jakie masz K D?
Co?
I teraz przyszła wiadomość na grupie. Przynajmniej teraz mi minut y, ten.
Ej, na cola Dwa, A, A, B, R,
Pytam się, jakie masz K D na odnowie.
A! Dlatego na rankedach?
No.
Chyba jeden sześćdziesiąt.
Nie mów, że masz słabsze ode mnie.
Mm. E, kariera, statystyki. No, jeden sześć.
O, jest demon. Ej, nie mogę anulować. Wychodź z gry. Czekaj, jak wyjdę, jak zamknę grę, to ten?